Siemano ekipa, witam was serdecznie, Bambiszonowe napoje. Część, mam nadzieję, ta przyjemniejsza, dlatego że mamy papaję. Mam nadzieję, że to będzie smakowało jak Monster Rio Punch i będę miał więcej powodów, żeby kochać Bambi. No dobra, to nie tak, że ja tylko ją lubię za jej produkty. To w ogóle nie jest tak, moi drodzy, ale wiecie co? No kurde, udało jej się to lulo. Bardzo przyjemne w smaku, bardzo takie, no, dosmaczone, aż miło się pije. Mam nadzieję, że to będzie to samo. Yy, papaja. Ostatnio temat wśród tych europejskich, czy nawet wśród Monstera, yy, ogólnie temat naprawdę ruszany, temat, który bo, okazuje się być naprawdę bardzo dobry. Dzisiaj mamy Baja Banger Easy Boost, your favorite trap drink papaya. Co tym razem? Dobre na popytę. W puszce jak najbardziej takie same jak poprzednia, tylko jedyne co się zmienia to kolor dołu. E, ja po prostu chcę tego spróbować, ocenić, czy aby na pewno papaja jest bardzo dobrym tematem, czy naturalna papaja będzie lepsza, czy może bardziej napojowata, bo wiemy, że cukierkowa jest jak najbardziej zarąbista. Yy, dobrze, co my tu mamy? Czy w ogóle dobrze się miesza z sokiem jabłkowym? W sumie chyba dobrze się miesza, patrząc na to, że Rio Punch to jest papaja, jabłko i coś tam jeszcze. Ale to trzeba jeszcze poddać pod ostateczny test, czyli proszę bardzo. Mamy w końcu polski produkt o smaku papajowym. Mamy wodę, sok jabłkowy zagęszczonego soku, cukier, kwas, kwas cytrynowy, dwutlenek węgla, regulator kwasowości, cytryniany sodu, barwnik karoteny. Co mi się naprawdę podoba, mamy tutaj naturalny aromat z papai z innymi naturalnymi aromatami, przeciwutleniacz, kwas askorbinowy, kofeina, substancja słodząca sukraloza, witaminy, niacyna, kwas pantotenowy, B sześć, B dwanaście w kolejności, jak widzicie. Jeżeli wstawiłem skład. Opierdzielam się ostatnio, kurde, z tymi montażami. W ogóle ja ostatnio, jak ja to nagrywam, to jest bodajże trzeci dzień, kiedy nie wstawiłem filmiku. Dzisiaj akurat wstawię. E, wartości odżywcze są jak najbardziej tutaj. Mamy do dyspozycji sto dziesięć kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, dwadzieścia pięć gramów węglowodanów równe, z czego cukrów mamy dwadzieścia cztery gramy. Żadnego białka, soli mamy sześć dziesiątych grama, niacyny trzydzieści dwa miligramy, kwasu pantotenowego mamy dwanaście miligramów. Ja już kurde zaprawiony w bojach energetyczny świr, to już nie patrzę, że najpierw mamy witaminę B sześć i B dwanaście, której witaminy B sześć mamy yy, dwa i osiem dziesiątych miligrama, a witaminy B dwanaście pięć mikrogram. Yy, ja lecę po prostu tak, jak firmy energetyczne często robią. Dobra, papaja. Czy będzie to dobra papaja, czy to będzie papaja na miarę Monstera Rio Punch, czy Bambi wie co robi? Czy bambusowi będzie to smakowało? Dlatego, że wiecie, no kurde, to jest żeńska wersja, żeńska śpiewająca wersja bambusa. <laughs> Po prostu nasz bam-, naszego bambusa nic nie przebije. Nawet jeżeli chodzi o kupno. Kurde, ostatnio ciężarówek. No mi wysłał dwie ciężarówki, ja się cieszę, ale ja pierdzielę. Ta pasja mi już minęła bardzo dawno temu. O, ja pierdzielę, to nie jest zapach Rio Puncha. Nie, dobra, tu mamy naturalne y, aromaty papai z innymi naturalnymi aromatami. To jest czuć. Jest tutaj czuć jak najbardziej naturę. Po prostu wydaje mi się, że chyba z papają będzie tak, że ta cukierkowata będzie mi najbardziej smakować, a ta naturalna czy nawet napojowata troszeczkę mniej. No to co? Kolorystycznie będzie to albo pomarańczowe, albo żółte, prędzej pomarańczowe, ale wszystko jest możliwe. Ostatnio mieliśmy żółty podchodzący pod pomarańczowy, chociaż że to były, była kwestia sporna. Mamy tutaj jak najbardziej żółty podchodzący pod pomarańczowy już tak stuprocentowo, nawet jeżeli biorę to pod tą sławną ścianę moją, gdzie wszelkiego rodzaju kolory się zbiegają. Ja zauważyłem naprawdę, że różnego rodzaju kolory, kiedy biorę zbliżenie na tą ścianę, to, a to jest śnieżno-biała ściana, może z lekkimi zabrudzeniami. Po tym, że ja siedzę tam y, z poduszką pod głową, kiedy napierniczam na przykład w Mobile Legends. To wtedy oczywiście tak, mamy tutaj lekkie plamy, ale naprawdę leciutkie. Rysanie. Tak to mamy po prostu śnieżno-białe. Musicie mi uwierzyć. Spróbujmy tego, sprawdźmy, czy ta papaja będzie gitara się babaja ella, kurde.
Oj, chyba się nie polubimy z naturalną papają. Papaja for the fun, kurde. Ale no nie, no chyba się nie polubimy z naturalną papają, chociaż że kurde ma popędy, żeby być dobrym yy, owocem. Dlatego, że tu jest jak najbardziej naturalna papaja. To jest jak najbardziej full naturalny produkt. Po prostu, o! To samo co wtedy. Słodkość jak najbardziej duża. No jest to po prostu słodki napój. Intensywność smaku jak najbardziej wysoka. Chociaż tu już bym bardziej nastawiał się na średnia do wysokiej. Dlatego, że no jednak porównując to do Lulo, ta papaja jest jednak kurde mniej intensywna. Dlatego, że tam dostawaliśmy naprawdę solidne pierdyknięcie smakiem. Takie po prostu, no aż przyjemnie się to piło. Tutaj też jest takie pierdyknięcie, ale tak troszeczkę zluzował ten wasz przeciwnik, tak kurde. Chciał uderzyć z pełną petą, ale powstrzymał się na końcu i tak wyszło taki lżejszy yy, cios po prostu. No i sam smak, jak mówiłem, jest to jak najbardziej yy, naturalny smak. Yy, nie jestem pewien, czy papajowy. W sumie kiedyś miałem lody sorbetowe o tym smaku, to ej, dobra, to jest jak najbardziej oddany smak papajowy. No, naturalny smak, no co ja mogę powiedzieć. Ja kurde myślałem, że jednak pójdzie Bambeusz nasz kochany w yy, bardziej cukierkowate, ale no potem yy, czytam skład, mamy naturalny aromat. Ja ciągle jeszcze trochę mam, że ten może naturalny aromat coś tam zboczy w stronę cukierkowatości, ale jednak nie. Jeżeli chodzi o naturę, to jednak ten aromat y, używany tutaj jest jednak porządny, jeżeli chodzi o smak naturalny. Y, Sok jabłkowy się jak najbardziej nie wybija. Jest to jak najbardziej tak lekko też daje tak perfumowato. Troszeczkę tak jakby by liczi. Napój z liczi pił. Ale to może być albo kwestia aromatu, albo po prostu mi coś kurde odpieprza na tych, na kubkach smakowych. No i co? No, według mnie to by było na tyle, moi drodzy. Oceniając całą tę serię, oceniam ją jak najbardziej pozytywnie. Mamy jeszcze Banger Tea, dlatego ja jeszcze nie będę oceniał tego tak full, full, all, omega lul, tylko ja chcę jeszcze mieć wzgląd na tamte smaki. No, czyli kurde banger, co nie?
Chciałoby się, co? Chciałoby się. Widzimy się następnym razem przy okazji. Jeszcze może jakieś nowości, albo w końcu zacznę już importy, dlatego że mamy parę solidnych opcji, powiem wam.